With the Franciscan greeting of peace and all good things, pokój i dobro, we welcome you to our weekly broadcast of the Father Justin Rosary Hour, produced by the Conventual Franciscan Friars. For eighty-eight years, the Rosary Hour, a Polish-language radio program, has been broadcast to support the spiritual and cultural needs of Polonia throughout the United States and Canada. For C D copies of today's program, or for a printed copy of today's talk, please write to the Father Justin Rosary Hour, Post Office Box four five four, Athol Springs, New York, one four zero one zero. We remind you that the Rosary Hour can be heard on the internet on w w w dot rosary hour dot com.
Rozpoczynamy program radiowej Godziny Różańcowej Ojca Justyna, katolicką audycję ewangelizacyjną, która jest nadawana przez Radio dla Polonii już od osiemdziesięciu ośmiu lat. Naszych programów możecie słuchać również przez internet na stronie w w w kropka rosary hour kropka com. Dzisiejszy program poprowadzi brat Daniel Gery, franciszkanin.
Witam Was, drodzy słuchacze i miłe słuchaczki, słowami: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.
W jubileuszowym roku dwutysięcznym, dnia siódmego maja w Rzymie, z udziałem Ojca Świętego, wszystkie kościoły uczciły heroiczne świadectwo wiary złożone w dwudziestym wieku przez tak wielu chrześcijan podczas prześladowań nazistowskich i komunistycznych.
Uroczysta modlitwa i refleksja na przełomie wieków i tysiącleci miała dopomóc do zadumy nad tajemnicą człowieka, z jednej strony nad tajemnicą bestialstwa, z drugiej zaś nad tajemnicą heroizmu.
Zapraszamy Was na archiwalny program ojca Mariana Tulczyka.
Witam Was, drodzy rodacy i miłe rodaczki staropolskim. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. We Warszawie na placu Piłsudskiego Ojciec Święty Jan Paweł drugi zaliczył w poczet błogosławionych stu ośmiu Polaków i Polek, męczenników z okresu drugiej wojny światowej, a wśród nich siedmiu męczenników franciszkańskich. Beatyfikacja ponad stu osób równocześnie jest wydarzeniem wyjątkowym w dziejach Kościoła w Polsce. Można tu przypomnieć beatyfikację błogosławionego Sadoka i czterdziestu ośmiu męczenników sandomierskich w trzynastym wieku. Ale ta wielka liczba stu ośmiu jest i tak tylko symbolem, za którym stoi nieogarniona rzesza umęczonych na wschodzie i zachodzie. Przeciwko ich wierze, nadziei i miłości chrześcijańskiej była skierowana pogarda i nienawiść ze strony nazizmu hitlerowskiego, któremu głos Kościoła katolickiego najbardziej przeszkadzał w budowaniu świata według zbrodniczej ideologii i wojennej tyranii. Każda z tych stu ośmiu osób nowych błogosławionych wykazała się heroizmem. Mamy w tym gronie biskupów i księży, którzy woleli zginąć, aniżeli zostawić swoją owczarnię, siostry i księży ratujących Żydów, teściową, która oddała swe życie za synową w ciąży, zakonnika, który za posiadanie różańca, a potem odmowę sprofanowania go został zmasakrowany i utopiony w kloace. Księży i alumnów dzielących się w obozie koncentracyjnym jedyną kromką chleba ze współwięźniami. Duchownego, który zginął za to, że nie wydał gestapo komunistów. W dzisiejszej pogadance chciałbym pokrótce przedstawić postacie moich błogosławionych współbraci z zakonu braci mniejszych konwentualnych, czyli franciszkanów, pięciu ojców i dwóch braci zakonnych, czterech z Niepokalanowa i trzech z terenów obecnej Białorusi.
Franciszkanie z Niepokalanowa przeżyli w czasie okupacji dwa wielkie aresztowania. Pierwsze masowe dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do obozów przejściowych w Łambinowicach, Gębicach i Ostrzeszowie, z którego powrócili do klasztoru na początku grudnia w czasie nowenny do Niepokalanej. Drugie miało miejsce siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Wtedy to aresztowano gwardiana klasztoru, świętego Maksymiliana Kolbego i jego najbliższych, najważniejszych współpracowników, wśród których byli następujący nowi błogosławieni męczennicy. Błogosławiony ojciec Pius Bartosik, najbliższy współpracownik świętego Maksymiliana i jego bezpośredni zastępca. Ojciec Maksymilian przygotowywał go na swego następcę. Był on uzdolnionym redaktorem i pisarzem, dlatego redagował Rycerza Niepokalanej dla dorosłych, Rycerzyka Niepokalanej dla dzieci i kwartalnik Miles Immaculatae dla duchowieństwa oraz napisał książkę o Matce Bożej. W obozie powtarzał sobie i współbraciom: dotychczas pisaliśmy i mówiliśmy innym, jak należy znosić cierpienie. Teraz musimy sami praktycznie to przejść, bo w przeciwnym razie co warte by były nasze słowa. Po pierwszym aresztowaniu i trzymiesięcznym pobycie w obozach został zwolniony. Powtórnie aresztowany przez Gestapo wraz ze świętym Maksymilianem i trzema innymi ojcami siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i przewieziony na Pawiak, z cierpliwością znosił wszelkie trudy udręki. Następnie był więziony w Oświęcimiu, gdzie z powodu wyczerpania pobycia i choroby trafił do szpitala obozowego. Tam z największym poświęceniem pomagał innym chorym. Zmarł w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku we wieku trzydziestu dwóch lat. Następny franciszkanin męczennik to błogosławiony ojciec Antoni Bajewski. Był wybitnie uzdolniony, znał kilka języków.
Cechowała go wielka pobożność, duch modlitwy i delikatność wobec innych. On również został aresztowany razem z ojcem Maksymilianem i ojcem Piusem. W Oświęcimiu, dokąd go przewieziono z Pawiaka, już w pierwszym dniu został brutalnie pobity przez esesmanów koronką franciszkańską, którą nosił u swojego boku. Mimo że sam był chory na tyfus, pomagał innym chorym fizycznie i duchowo, zwłaszcza przez sakrament spowiedzi. Powtarzał często: z Chrystusem jestem przybity do krzyża. Zmarł ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w wieku dwudziestu sześciu lat. Swemu spowiednikowi przed śmiercią polecił przekazać do klasztoru: powiedz moim konfratrom w Niepokalanowie, że wierny Chrystusowi i Maryi tu zginąłem. Do czterech błogosławionych z Niepokalanowa, oprócz ojców Piusa i Antonina, należą dwaj bracia, błogosławiony brat Tymoteusz Trojanowski i błogosławiony brat Bonifacy Żukowski. Wraz z innymi braćmi obaj zostali aresztowani czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Uwięzieni najpierw na Pawiaku. Obaj we więzieniu wiele się modlili i podnosili innych na duchu. Stamtąd zostali przewiezieni do Oświęcimia. Brat Tymoteusz Trojanowski w Oświęcimiu mężnie znosił głód, zimno i katorżniczą pracę. Zmarł na zapalenie płuc dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku we wieku trzydziestu czterech lat. Dewizą jego życia było: w każdym czasie i w każdym miejscu do swobodnego rozporządzenia woli Bożej. Brat Bonifacy Żukowski natomiast, zatrudniony w Oświęcimiu przy wyniszczającej pracy, znosił cierpienia w duchu wiary. Zmarł dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku we wieku dwudziestu dziewięciu lat. Obaj błogosławieni bracia zasługują na miano prawdziwych rycerzy Niepokalanej, nie tylko z powodu ducha maryjnego i ewangelicznego męstwa, lecz także dlatego, że brat Tymoteusz troszczył się o maszyny drukarskie i chronił je przed wojenną grabieżą, a brat Bonifacy z poświęceniem posługiwał chorym w klasztornym szpitaliku.
Heroiczna wiara, nadzieja i miłość tej wspaniałej czwórki mieszkańców Niepokalanowa, objawione na oświęcimskiej Golgocie, doczekały się chwały ołtarzy, bo z pewnością podpisaliby się pod słowami swego przełożonego, świętego ojca Maksymiliana z ostatniego listu do matki. Bądź spokojna o mnie i o moje zdrowie, gdyż dobry Bóg jest na każdym miejscu i z wielką miłością pamięta o wszystkich i o wszystkim. Do powyższej czwórki błogosławionych franciszkanów z Niepokalanowa papież dołączył jeszcze trzech franciszkanów polskich z terenów dzisiejszej Białorusi. Są to następujący kapłani. Błogosławiony ojciec Innocenty Guz, męczennik, który cierpiał od dwóch okupantów. Wojna i okupacja radziecka zastała go w Grodnie. Tam też został aresztowany, jednak udało mu się zbiec z więzienia. Podczas przekraczania granicy rosyjsko-niemieckiej schwytany tym razem przez Niemców i więziony kolejno w Suwałkach, Działdowie i obozie koncentracyjnym Sachsenhausen, gdzie został zamęczony w wyrafinowany sposób, mianowicie został okrutnie uduszony strumieniem wody siłą pompowanej do ust. Było to dnia szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy odprawiał nowenę do świętego Antoniego, którego darzył wielkim zaufaniem i podziwem. Tuż przed śmiercią zdążył powiedzieć do swego przyjaciela: ja już odchodzę do Niepokalanej, a ty pozostań i rób swoje. Pozostali dwaj to błogosławiony ojciec Achilles Puchała i błogosławiony ojciec Herman Stępień. Ojciec Achilles na początku roku tysiąc dziewięćset czterdziestego objął opuszczoną przez proboszcza parafię Pierszaje w diecezji pińskiej. Do pomocy duszpasterskiej ojcu Achillesowi przydzielono wikariusza w osobie ojca Hermana Stępnia. Kiedy nasiliły się czasy wojennego terroru, w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Iwieńcu wybuchło powstanie zbrojne. Gestapo w odwecie za próby organizowania oporu dokonało licznych represji również w pobliskich Pierszajach. Proboszcza i wikariusza ostrzeżono, że mają być aresztowani.
Mogli się ratować ucieczką i ukryciem, ale oni w poczuciu obowiązku i odpowiedzialności za parafię w godzinie próby przyjęli postawę dobrego pasterza, który widząc nadchodzącego wilka nie opuszcza owczarni, bo nie jest najemnikiem. Pasterze nie mogą opuścić wiernych. Zgodnie obaj odpowiedzieli komendantowi żandarmerii niemieckiej, który chciał im umożliwić schronienie. Zostali więc dołączeni do aresztowanych parafian, spośród których tylko oni, dwaj franciszkanie, zostali zadręczeni na skraju wsi Borowikowszczyzna dnia dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w stodole, którą oprawcy podpalili, pokazując jedynie jednej rodzinie ich zbroczone krwią czarne habity i białe paski franciszkańskie. Śmierć dwóch kapłanów zaspokoiła dziką żądzę odwetu okupanta i ocaliła wszystkich parafian od śmierci. Miejsce męczeństwa trzydziestotrzyletnich kapłanów pokazuje się dzisiaj z podziwem młodym pokoleniem duchownych i świeckich odradzającym się z ruin i zgliszczy kościele na Białorusi. Ludzie wędrują pod krzyż, klękają na skrawku ziemi krwią męczenników franciszkańskich zroszonej i modlą się, aby stała się posiewem wiary i nadziei w udręczonym świecie i ojczyźnie. Beatyfikacja nowych siedmiu męczenników franciszkańskich odbyła się w dniu świętego Antoniego. Antoni bardzo chciał zostać męczennikiem, dlatego zmienił zakon. Najpierw wstąpił do Augustianów, a potem, gdy zobaczył w ich kościele zadręczonych przez muzułmanów w Maroku pięciu męczenników franciszkańskich, postanowił przejść do zakonu, który wówczas święty Franciszek tworzył w Asyżu. Prosił przełożonych o przyjęcie, ale pod warunkiem. Tak pisał: Gdyby Bóg raczył mi pozwolić, z radością wziąłbym wasz habit, jeśli mi obiecacie, że zaraz po wstąpieniu do was wyślecie mnie do ziemi Saracenów. W ten sposób zdobyłbym te same zasługi, co wasi święci męczennicy i dzieliłbym ich chwałę.
Wolno więc i nam żywić nadzieję, że przykład stu ośmiu nowych błogosławionych męczenników polskich, a wśród nich siedmiu franciszkanów, powiększy zastępy młodzieży zakonnej nie tylko w Polsce, ale także na emigracji, a nas wszystkich umocni w wierze, miłości i odwadze. Kościół bowiem, wynosząc na ołtarze świętych i błogosławionych, daje nam ich za przykład do naśladowania. Niech nowi błogosławieni świecą nam przykładem.
Dobry Panie, uczyń mnie narzędziem Twego pokoju.
Boże, nasz Ojcze, który mieszkasz w niebie, ale nieustannie budujesz swoje królestwo także na ludzkiej ziemi. Błagamy Cię z pokorą i skruchą. Zachowaj nas od wojny, która niesie śmierć i zniszczenie, i spraw, abyśmy wpatrzeni w świetlane postacie męczenników, bez lęku i przygnębienia, lecz z ufnością przekroczyli próg trzeciego tysiąclecia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
A teraz nasze cotygodniowe ogłoszenia.
W czwartek w Stanach Zjednoczonych obchodzony jest Dzień Niepodległości, Independence Day. Jako chrześcijanie pamiętamy, że ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Pamiętamy też wezwanie świętego Pawła. Tylko nie bierzcie tej wolności jako zachęty do hołdowania ciału, wręcz przeciwnie. Miłością ożywieni, służcie sobie wzajemnie. Święto Niepodległości jest więc dla nas przypomnieniem, że wolność i niepodległość są dla nas nie tylko darem, ale także zadaniem, zobowiązaniem do służby.
Kończy się czerwiec, który szczególnie jest poświęcony czci Najświętszego Serca Pana Jezusa na wynagrodzenie za grzech, grzechy nasze. Wszystkie intencje nadsyłane do nas na lipiec włączamy zgodnie z obietnicą do naszych codziennych modlitw i specjalnej mszy świętej sprawowanej ostatnią niedzielę lipca. Przez cały ten miesiąc Was i Wasze intencje polecać będziemy Bogu Miłosiernemu za wstawiennictwem Matki Bożej Szkaplerznej, Góry Karmel.
Na lipiec Ojciec Święty podaje nam następującą intencję modlitwy, aby ci, którzy wymierzają sprawiedliwość, działali uczciwie, by niesprawiedliwość, która przenika świat, nie miała ostatniego słowa.
Rycerstwo Niepokalanej modlić się będzie, aby miłość wierzących przełamała podziały i niezgodę.
Franciszkanie zakończyli nowennę modlitw do serca Pana Jezusa, szczególnie we wszystkich waszych intencjach oraz o wieczne szczęście dla zmarłych ojców i potrzebne łaski dla żyjących. Wysłaliśmy do was zaproszenie do udziału w nowennie do świętego Maksymiliana. Jest to jedyna nowena prowadzona w ciągu miesięcy wakacyjnych. Pomimo wakacji, my w tym czasie, jak wiecie, nadawanie godziny różańcowej nie przerywamy. Dlatego też zwracamy się do was z prośbą o wasz udział i pomoc.
Informujemy Was, że ojcowie Franciszkanie przyjmują zamówienia na msze święte indywidualne, msze wieczyste i gregoriańskie. Zamawianie mszy świętych i lampek wotywnych przyczynia się do utrzymania godziny różańcowej.
Cały czas pracujemy nad promocją Ojca Justyna, aby w przyszłości mógł on oficjalnie zostać ogłoszony świętym. Przypominamy, że w intencji Ojca Figasa i za wszystkich wspierających jego sprawę oraz za członków Towarzystwa Przyjaciół Ojca Justyna dwudziestego trzeciego dnia każdego miesiąca ojcowie Franciszkanie modlą się i odprawiają specjalną mszę świętą. Bogu dziękujemy za wasz udział w nowenach oraz za wasze modlitwy i ofiary, którymi wspieracie godzinę różańcową. Niech Bóg wam w szczególny sposób za to błogosławi.
Godzina różańcowa Ojca Justyna to katolicka audycja ewangelizacyjna, która jest nadawana przez radio i internet dla Polonii już osiemdziesiąt osiem lat.
Godzina różańcowa przez okrągły rok co tygodnia spełnia misyjne zadanie, głosząc Ewangelię, dobrą nowinę Chrystusa rodakom rozumiejącym język polski. Wspierajcie to dzieło misyjne modlitwą i ofiarami, aby mogło trwać i rozwijać się przez następne lata. Poprzez nasze pogadanki pragniemy służyć Wam całym sercem i ze wszystkich sił, aby przybliżyć Was do Jezusa Chrystusa i Jego Matki, aby życie wasze upływało w duchowej radości i pokoju.
Finansowanie programu pochodzi głównie z ofiar, o które prosimy drogą pocztową. Nie mamy żadnych sponsorów ani specjalnych funduszy. Polegamy całkowicie na waszej ofiarności. Wspierajcie nas modlitwą i ofiarą.
Piszcie do nas. Godzina Różańcowa Ojca Justyna, skrytka pocztowa cztery pięć cztery, Athol Springs, New York jeden cztery zero jeden zero.
Na zakończenie programu proszę o błogosławieństwo naszego ojca prowincjała James A. McCurry.
Niech Bóg was błogosławi i strzeże. Niech rozpromieni swoje oblicze nad wami i obdarzy was swoją łaską. Niech zwróci ku wam oblicze swoje i obdarzy was pokojem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Kończy się nasza audycja. Dzięki waszemu wsparciu możemy nadal spotykać się na falach radiowych lub poprzez internet. Możemy wspólnie ewangelizować świat.
Wszystkich naszych słuchaczy zapraszam na program Godziny Różańcowej za tydzień. Dziś rozstaję się z wami, pozdrawiając po franciszkańsku pokój i dobro.